Witamy Was bardzo serdecznie. Mamy dzisiaj wspaniałego gościa, jest nią Cudownie, że się zgodziła na swoim pięknym biuście, na swoich wspaniałych kobiecych kształtach pokazać Wam wachlarz możliwości, jakie stawia przed nami w ogóle świat bielizny na duże piersi.
Zosia?
Jak widzicie, Zosia jest uśmiechnięta, piękna <laughs> i zadowolona ze swojego ciała. Słuchajcie, zaczynamy formatem usztywnionym. Usztywnionym, nie mylić z push-upem. Oczywiście istnieje możliwość przy tym modelu, aby regulować asymetrię piersi, więc z tego co pamiętam masz lewą większą, prawda? W prawej możemy zostawiać wkładeczkę, aby te piersi były idealnie wyregulowane.
Dokładnie.
To jest super opcja, jak masz na przykład takie większe dekolty, gdzie potrzebujesz, właściwie ta część też się odpina, więc jak chcesz mieć na przykład z tymi elementami rzeczywiście paseczków, to masz, a jak nie, to odpinasz.
Mhm.
I ten model jest właśnie do głębszych dekoltów. Jak się w nim w ogóle czujesz?
Cudownie. <laughs>
<laughs> Ale jesteś nieobiektywna, bo Ci kolor podobał. <laughs>
Nie, chodzi o te paseczki.
No właśnie, ale całość, nie?
Efekt robi właśnie to, że wychodzą spod bluzeczki, nie?
Tak, ale dzisiaj mamy wyzwanie. Dzisiaj chcemy im pokazać, że wcale nie tylko usztywniane dobrze trzymają, bo często na przykład do mnie przychodzą dziewczyny i mówią: Jezus, ja mam taki duży biust, ja muszę mieć formę usztywnianą, bo tylko usztywniana mi będzie trzymać. Prawda, że to jest...
Nieprawda. <laughs>
No oczywiście, w końcu nosisz te miękasy. To... <laughs> Także słuchajcie, czekajcie zaraz na następne. Ten pamiętajcie do głębszych dekoltów. Zaraz do Was wracamy. No i widzicie, Zosia, nasza kochana, w kolejnej odsłonie, tym razem softowego biustonosza. Jak widzicie, on wygląda tak trochę na usztywniany, nie? <laughs> Przez to, że jest mocno zadrukowany i ma taki efekt y, rzeczywiście przykrytych piersi, bo nic się nie odznacza, ani sutek, ani brodawka, nic nie widać.
Dokładnie.
A dodatkowo, słuchajcie, ciekawostka przy tym modelu właśnie, jest to format tak naprawdę balkonety, bo zbiera te piersi od dołu do góry, ale ma przeciągniętą częścią tutaj górną, żeby schować zarówno różnicę między piersiami, jak i nie zabudowywać jej całkowicie. A zgubić ją naturalnie, bo on jest taki bardzo komfortowy, naturalny i nie ma takiego mocnego wybicia. Dla tych, które lubią takie kształty naturalne. Zosia, co ty myślisz o tym?
Sama mam ten model. <laughs>
<laughs> To w ogóle nie, <laughs> nie podlega dyskusji, ale tak na co dzień świetnie. Jak się on sprawdza w ogóle, powiedz?
Bardzo dobrze.
I też możesz mieć taki lekki dekolt, nie jest całkiem zabudowany, bo takie też tam gdzieś tam na końcu mamy, takie zabudowane dla tych, które lubią.
Bardzo. Tak, tak, zdecydowanie.
Natomiast przy tym modelu rzeczywiście fajnie, bo w naturalny sposób, zobaczcie, gubi tą różnicę. Nie widać, nie trzeba tutaj żadnej regulacji takiej tworzyć w postaci czy wkładek, czy podkroju, nie?
Dokładnie.
Także czekajcie na następne nasze odsłony. A teraz zmysłowy beż. <laughs> Nie mogę inaczej tego nazwać, bo on jest taki elegancki, prawda, Zosiu?
Mhm. Jest No wiecie. <laughs>
<laughs> Ale beż jest najbardziej znienawidzonym kolorem wśród kobiet z uwagi na y, antyseksualność.
Dlaczego? Nie uważam tak.
Że, no właśnie, potrafi być.
Jest bardziej praktyczny niż biały.
Oczywiście, że jest praktyczny, tylko że praktycyzm to nie to samo co sexy. <laughs> Natomiast ten wyjątkowo, z uwagi na wykorzystanie, zobaczcie, ten, ten beż jest taki totalnie złoty, a te prześwity, takie powiedziałabym jasne, ich też nie widać, bo cały tył, jakbym Cię poprosiła, Zosiu, o cały tył, on też jest taki, zobaczcie, kombinowany z koronką i w ogóle wygląda bardzo, bardzo elegancko. Przy tym modelu macie w ogóle taką formę, zwróćcie uwagę, to jest format półmiękki, czyli semisoftowy. Czyli ta część dolna jest na takim podszyciu półmilimetrowym, natomiast ta część górna jest miękka i co ważne, ta koronka zazwyczaj jest tak pięknie naciągliwa, bo ona jest bawełniana, ona jest bardzo, bardzo milutka w dotyku, nie?
Mhm.
I to jest na przykład dla kobiet, które wolą mieć bardziej zabudowaną formę biustonosza i jeszcze, słuchajcie, co jest ważne, ma troszeczkę bardziej zabudowany bok, więc jak są jakiekolwiek elementy, które chcą zakryć, to on jest rewelacyjny w tym aspekcie. I szersze ramionczka, one zawsze są dostosowane do wielkości, bo pamiętacie, że jeżeli chodzi o, o w ogóle biustonosze na duży biust, to jest dosyć spory ten alfabet, bo niektóre modele są robione do S, niektóre li, do literki M. Zazwyczaj teraz już te my to jest minimum. My jak Małgorzata albo my jak miłość. <laughs> Jak wolicie. Więc to jest trzecia odsłona. Zaraz będziemy wchodzić w kolejne i będziemy Wam pokazywać różnice, na czym polegają różnice w softach. No i widzicie, <laughs> Zosia w każdym jednym modelu wygląda wspaniale. Ona taka w ogóle wspaniała jest, <laughs> tak jak każda z Was. I widzicie, jak ważne jest zawsze dopasowywać, teraz już bardziej poważnie, zawsze biustonosz do waszych, waszych potrzeb, nie czyichś. I nie patrzcie tylko na oczy, bo to tak pamiętacie, nie nosimy tego na oczy, tylko na piersi. Więc to jest bardzo istotne, żeby forma zabudowy biustonosza była odpowiednia dla waszych potrzeb. Ten model też jest bardziej pełny, on jest też dosyć do sporych rozmiarów robiony, ale ramionczka zawsze są dostosowane do ciężkości waszych piersi, czyli im większy rozmiar, tym szersze ramionczka.
Mhm.
Jeżeli chodzi o Zosię, tak jak widzicie, całość tutaj piersi, wszystko jest pięknie zebrane i on jest naprawdę pełniejszy i z profila widać, jak ładnie te piersi są zebrane do góry, a nie ma takiego wyplasku. Bo przy dużym biuście bardzo często jest element, o którym niektóre kobiety zapominają, że obok właściwego doboru rozmiaru jeszcze trzeba dostosować materiał do ciężkości piersi.
Mhm.
I to widać zawsze z profila. Jak się obrócimy, a piersi są wyplaszczone, to znaczy, że materiał nie wytrzymuje ciężkości naszych piersi. Dlatego tak ważne jest, żeby ten haft był stabilny. Jak już soft, to musi być haft stabilny, może być zadrukowany bądź bardziej przezroczysty, w zależności od tego, co lubimy.
Mhm. Mhm.
Nasi mężowie albo partnerzy. <laughs> Natomiast ogólnie ważne jest, żeby ten materiał wytrzymywał ciężkość. On jest tak naprawdę do wszystkiego i do rzeczy bardziej zabudowanych i lekko wydekoltowanych. Wiadomo, że nie super dekolt, ale nawet jakby wyszło, nie Zosia, kawałek tego haftu też jest super, też jest super.
Bardzo ładny jest, więc.
Czekajcie na następny model. Kolejna nasza propozycja już dla pań, no ja wiem, że nie w Twoim stylu, Zosia, <laughs> ale dla tych z Was, które chciałyby optycznie pomniejszyć swoje piersi, jednocześnie zachowując kształt okrągły. I tutaj Wam zwrócę uwagę, że zwróć, sami, sami zobaczcie, bo widzicie Zosię przy kolejnym jakby formacie do konstrukcji na duży biust. To jest forma, która jest oczywiście całkowicie zabudowany. Ramionczka ma bardziej bliżej skrojone, bliżej karku, dlatego że on jest właśnie dla tych pań, które mają na przykład spadziste ramiona, gdzie mają problem, bo przy takim typowym staniku te ramionczka są bliżej tu i one są zbierające do środka, bo mają cięcie poprzeczne.
Mhm. Tak.
Ten model już okala całość piersi, zabudowuje go w odpowiedni sposób, ale jednocześnie od strony wewnętrznej ma materiał oddychający, delikatny, a od strony zewnętrznej stabilizację.
Mhm. Mhm.
Więc jak będą panie chodzić, to te piersi nie będą się trzęsły, tylko będą stabilnie trzymane i jednocześnie są odpowiednio zabudowane. I optycznie pomniejszają, bo pomniejszenie to nie jest tylko kwestia żadnego jakiegoś tam szkodliwego działania mającego na celu zgniecienie tych piersi, bo nieraz niektóre z Was wybierają na przykład za małe dwa rozmiary po to, żeby te piersi zdusić, a to jest szkodliwe, bo to zaburza pracę limfy wewnątrz piersi, więc możecie mieć pomniejszenie optyczne, a przy tym we właściwym rozmiarze.
Mhm. Mhm.
Mamy jeszcze jedną propozycję dla tych z Was. A to druga propozycja dla tych z Was, które lubią formaty takie bardziej naturalne w kształcie i jednocześnie optycznie pomniejszające. Przy tym modelu macie zebranie piersi do środka, aczkolwiek w bardzo naturalnym wydaniu, bo mimo że ma cięcie od dołu i od, y, zarówno od dołu, jak i poprzeczne, że zbiera, to jednak on zbiera w sposób bardzo naturalny. Rozłożenie piersi jest takie, jak faktyczna forma umiejscowienia. A przy tym ramionczka, zwróćcie uwagę, są bliżej karku, tutaj w tym miejscu, właściwie bliżej ramion, przepraszam. <laughs> Dlatego, że on tu zachowuje i dla niego zadaniem głównym jest zebrać całość boku i piersi w ten sposób. Natomiast poprzednik z minimizera miał to do siebie, że zbierał bardziej, ale go zabudowywał jeszcze mocniej i ramionczka miał bliżej szyi. I to jest różnica między minimizerami. To są dwie ewentualności, one występują w wielu kolorach i tutaj jest spory ten alfabet, bo nawet do O. <laughs> Ale nie jest to, Zosia, w Twoim stylu, prawda? Kompletnie. <laughs> Dlatego je, dla każdego jest opcja. Powiedz mi, z tych, których żeśmy przymierzały, która była najbardziej dla Ciebie?
Ten drugi.
Ten drugi.
Tak.
A tak czułam, tak czułam. <laughs> Bo jest i dekolt, i soft, i wszystko to, co lubisz.
Tak.
I kobiecość, i zebranie, prawda?
Tak. Dokładnie.
Słuchajcie, na końcu przygotowaliśmy dla Was jeszcze niespodziankę, bo całkiem niedawno Wasza ulubiona konstrukcja, nie zdradzę jeszcze jaka, jest robiona w rozszerzonej ofercie rozmiarowej. Dlatego, że wcześniej były tylko do G, nawet F bym powiedziała niektóre, a ten jest robiony do miseczek H.
Mhm.
Przekonajcie się, co to. No ja myślę, że część z Was <laughs> poznaje ten model. To jest oczywiście braletka. Braletka w sofcie. Ona wcześniej rzeczywiście była robiona do misek F, czasami się G zdarzało.
Mhm.
Natomiast teraz jest rozszerzona do misek H, czasami się pojawiają nawet I. Jest to oczywiście na Waszą prośbę. Producent jak najbardziej zechciał coś takiego zrobić, abyście dobrze się czuły, ale jednocześnie dopasował tą konstrukcję, żeby te piersi były rzeczywiście odpowiednio zebrane. Pamiętacie, że braletka działa troszkę jak tak pięknie złapane, zabudowane piersi z przedłużoną częścią ramienną, więc tak naprawdę nie do każdego rodzaju bluzki czy stroju ubierzemy, ale jeśli chodzi o zmysły, to wszystko jest jak trzeba.
Mhm.
<laughs> I to, co jest przepiękne przy tym modelu, to jest dekolcik.
Tak.
Nie, Zosiu? Jesteś też zaskoczona, nie?
No, jestem zaskoczona. <laughs>
<laughs> Dlatego jak widzicie, dużo jest tych możliwości, dużo jest opcji. Każda z Was tak naprawdę, niezależnie od tego, jakie preferuje dekolty i formy trzymania, może znaleźć coś tak naprawdę dla siebie.
Oczywiście.
I do tego Was zachęcamy, żebyście chciały, szukały i odnajdywały tego, czego tak naprawdę potrzebujecie, jakie są Wasze w ogóle tak naprawdę ukryte pragnienia, aby te piersi wyglądały. Na pewno dobry stanik, co zmienia? Sylwetkę.
I samopoczucie.
<laughs> I samopoczucie, i emocje, prawda?
Tak.
No właśnie. Także dziękujemy Wam serdecznie, łapki w górę, piszcie w komentarzach, co Was interesuje i dziękujemy Zosiu, że dołączyłaś do naszej ekipy. <laughs>